A ja witam się z Wami na moim kanale Jagnatown i zaczynamy kolejnego vloga. Dzisiaj zabieram Was do, do w Pendle Hill. Jest to okolica, y, wzniesienie, y, w którego, na którego terenie trzysta czterysta lat temu, dokładnie nie pamiętam, muszę to doczytać, y, zostały y, spalone czarownice. To znaczy dwanaście kobiet zostało oskarżonych o y, bycie czarownicami i o witchcraft i zostały oskarżone o to, że ich czary spowodowały śmierć innych osób. Więc zostały one zgładzone w tych okolicach. Jest tam specjalna trasa Pendle Hill Witches, jakoś tak to się nazywa. Jedziemy to obczaić, zbadać, jak to wygląda. No i wiecie, tak poczuć troszkę tej historii w miejscu, gdzie właśnie takie rzeczy się działy. Zobaczcie, trzysta czy czterysta lat później jestem wolną czarownicą i mogę sobie mm, tam być. Także zobaczymy dokładnie na własne oczy, jak to teraz wygląda po tych wszystkich latach.
Słuchajcie, znalazłam również po polsku, więc Wam w skrócie przeczytam o tym miejscu. Pendle Hill było uważane w siedemnastym wieku za dom dwunastu osób, które oskarżono o czary. Domniemane czarownice i czarownicy, dziesięć kobiet, dwóch mężczyzn. O, widzicie, ja byłam pewna, że to jest dwanaście kobiet, więc, ale ta strona może być lekko przekłamana, więc nie jestem pewna. Zostali oni oskarżeni o, zamord- o zamordowanie dziesięciu osób podczas słynnego procesu wiedźm w tysiąc sześćset dwunastym roku. No, czyli jak widzicie, no czterysta lat temu. Najstarsza kobieta zmarła w więzieniu w trakcie procesu, dziesięć powieszono, a jedną uniewinniono. Ponoć wiedźmy z Pendle Hill ciągle nawiedzają okoliczne budynki i wsie. Odwiedzający zgłaszali uczucie wszechobecnej złości, będąc w pobliżu wzgórza. Okoliczni mieszkańcy obawiają się nawet rozmawiać o wydarzeniach, które miały miejsce podczas procesu czarownic. Pendle Hill zostało wykorzystane w serialu telewizyjnym Most Haunted. Członkowie ekipy telewizyjnej zgłaszali niewytłumaczalne zranienia, a niektórzy twierdzili, że byli duszeni przez niewidzialne ręce. Więc słuchajcie, jedziemy tam, zobaczymy, czy coś poczujemy.
Wiecie co, mamy leciutką zmianę planów. To znaczy w tym vlogu będzie jeszcze Pendle Hill, ale nam się troszkę pozamieniało, ponieważ Arek musiał wyskoczyć do Ikea, kupić dwie półki i zeszło nam trochę czasu, więc dzisiaj jesteśmy w lesie na Calvary, to jest dzielnica obok nas, która już jest w Leeds. Pokażę Wam kawałek tego lasu, który jest również przepiękny, uroczy, jest kanał i w ogóle i tak dalej i tak dalej. A jeszcze w tym vlogu, po tej wycieczce, po prezentacji naszej Ikei, którą skręcimy, będzie wyprawa do Pendle Hill. Super pomysł ze starymi gumiakami. Widziałam go już wiele razy tutaj. Fajnie to wygląda. Donice ze starych gumiaków. Fajne huby znaleźliśmy. Wiecie co, one są takie idealnie gładkie i proste. Super. W dotyku są takie, o, przyjemne.
Nasza nowa półeczka z Ikea właśnie w łazience. Jak możecie zobaczyć, świetnie się tu wpasowała. Potrzebowałam czegoś, żeby przenieść wszystko z tej półki w przedpokoju, ponieważ tu będzie stała taka półka, nazywa się Billy. No i tutaj będzie kolekcja Arka tych aparatów, które nie bardzo mieliśmy gdzie schować po prostu. Więc to Wam jeszcze pokażę. Billy taka najprostsza. Widzicie, wszystko mi się tutaj upchnęło. O, i wszystko już jest w jednym miejscu. Ona jest dosyć tania, ta półka, ale świetnie się sprawdza właśnie w małych łazienkach. Świetnie się tutaj wpasowała. Po spacerku Wam jeszcze mogę pokazać, że przybył, przybyła mi nowa rzecz. Miało nie być mikrofalówki, jednak jest, no bo jednak nie wszystko można na szybko przygrzać. Głównie to chodzi o to, jak wracam z pracy i mam obiad na dwa dni i w ten drugi dzień, jak wracam, jestem naprawdę głodna i chciałabym coś szybko zjeść, więc postawiliśmy na taką retro z takimi fajnymi pokrętłami, jak widać. I ja myślę, że ona tu się świetnie sprawdza w tej kuchni, jeżeli chodzi o właśnie kolor szafek, również srebrne uchwyty, także tak nam się tu fajnie wkomponowała. Nie jest za duża, myślę, że pasuje do całości. Także no jednak człowiek się przyzwyczai i się nie da bez pewnych y, rzeczy obejść.
No a tu jak widzicie nam czeka jeszcze właśnie jedna szafka, ale najpierw trzeba zrobić malowanie u góry. A malowanie trzeba zrobić, jak będą do tego warunki, bo akurat teraz Arek jest na drzemce, u Łucji siedzi kolega, więc nie będziemy jej tam pod pokojem z pędzlem stali. Także czekamy, aż się wyludni. No a dzisiaj kwiaty od męża takie, ale nie martwcie się, ponieważ że one tak wyglądają, wyglądają jak wyglądają. Już pięknie rozkwitną, a zapach będzie jutro obłędny. Pokażę Wam, jak one pięknie się rozwiną. I finalnie, tak jak Wam obiecałam na początku vloga, jedziemy właśnie do Pendle Hill. Sprawdzimy tą miejscowość i tą legendę, która krąży wokół w sieci.
Dojechaliśmy, przywitał nas, jak widzicie, taki piękny strumień. Bardzo, bardzo urocza okolica, bardzo jest przyjemnie. Więc teraz idziemy zgodnie z mapą, zgodnie z trasą i na szczęście mgła schodzi i przywieźliśmy słoneczko, które się tam między, z między drzew przebija. Może tego tak nie widać. No ale coś czuję, że będzie ładny spacer z fajną pogodą. Po drodze minęliśmy kilka takich, jak to powiedzieć, pomników yy, czarownic, ale nie nagrywałam, bo to jechaliśmy autem, więc nie zdążyłam. Jak widzicie, tutaj mamy wioskowy pub i szyld pubu, tak jak widzicie, Pendle Hill, Pendle Inn z czarownicą. Także ca-, cały ten region, całe to miasteczko, wieś właśnie słynie z tego, że w siedemnastym wieku tutaj wyłapano czarownicę. Zobaczcie, nawet szyld yy, u mechanika ma czarownicę.
A jeszcze chciałabym
Chciałabym wam pokazać tą magiczną mgłę, która się unosi właśnie nad tym wzniesieniem Pendle Hill. Jest cały szczyt w chmurach w tym momencie. Mam nadzieję, że te chmury zejdą i wam pokażę, jak się przedstawia w całej okazałości. Zobaczcie, jak tu pięknie. Przecudna okolica. I powiem wam, że czuć magię w powietrzu naprawdę jeszcze przy tej mgle dzisiejszej. Świetna wycieczka. Myślę, że to chyba jedna z ostatnich zamykająca sezon przed Nowym Rokiem. No ale coś interesującego. No to ktoś fajnie mieszka pod samym szczytem. Super. Pomyślcie sobie, że może w przeszłości to był dom jednej z tych kobiet, które zostały posądzone o czary. Nigdy nie wiadomo. Cała ta miejscowość w ogóle tak klimatem przypomina miasteczko, miasto Salem w Ameryce. Też o podobnej historii jest i wszystko się działo w, po-, w podobnym czasie, także bardzo tu jest cicho i spokojnie. Mówię wam, fajne przeżycie tu być. Takie metafizyczne. Mamy po drodze akcent zwierzęcy. Zobaczcie, jakie fajne świnki. Jakie są słodkie. Hej, prosiaczki. Chrum, chrum. Chrum, chrum. W ogóle nie są zainteresowane. Pokazałyby pyszczki chociaż. O, tutaj zobaczcie, jaka piękność. Jak misio. Taka jesteś piękna. Ciężko mi się dzisiaj troszkę mówi, bo wiecie co, mam gigantyczne zimno tutaj i mnie tak boli, że aż w ogóle nie mogę się nawet uśmiechnąć. A jeść mi jest ciężko. Co wam chciałam powiedzieć, tylko sobie tu przejdę.
Że cała ta okolica, nawet jeśli chodzi o zabudowę, ona się bardzo niewiele zmieniła przez te cztery wieki. Wszystko jest w zasadzie, są pola, pastwiska i zostało to nietknięte, więc tym bardziej to przyciąga turystów, bo ta wioska jakby się nie rozrosła, tylko zostało tak jak jest. Także super. Wszyscy, którzy mieszkają w Wielkiej Brytanii, zapraszam Was do Lancashire, do Pendle. W okolice Pendle Hill to jest miejscowość mm, Burnley. Dokładnie Wam tutaj napiszę tą miejscowość, żebyście sobie mogli wygooglować i wybrać się na wycieczkę. Także to jest chyba najfajniejsza jesienna, e, sezonowa wycieczka nasza dzisiaj. Naprawdę głowa odpoczywa, są piękne kolory. No i ta magiczna mgła, jeszcze zaraz raz ją pokażę. Owieczki muszą być, jak wszędzie tu w naszych okolicach. Wszędzie się pasą. To są już takie wyrośnięte, dorosłe. No ale zobaczcie, jak pięknie. I teraz sobie wyobraźcie taką przechadzającą się kobietę cztery wieki temu i odprawiającą jakieś tam swoje rytuały bosko. Ja przyniosłam dzisiaj coś ze sobą, żeby złożyć w ofierze dla czarownic, coś przeze mnie wykonanego. Pokażę Wam za chwilę, żeby tutaj zostawić w tym przepełnionym magią miejscu. Decyzja podjęta, nie wchodzimy dzisiaj na szczyt, ponieważ jest ślisko i jest tam mgła, więc nie będzie widoków, nie będzie nic widać ze szczytu. Wrócimy tu, jak będzie ładna pogoda, żeby móc się nacieszyć widokami, a tymczasem sobie pójdziemy tam i tam są rezerwuary. Nie wiem, czy to widać. To jest wszystko ta cała okolica. O, tam spróbujemy się dostać, pochodzić i jeszcze poodpoczywać. Zostawiam moją boginkę wikańską, przeze mnie wypaloną. Sobie tutaj gdzieś wcisnę w podarunku, w takich, wiecie, czarodziejskich okolicach. Tu mam oczywiście z moim stempelkiem. Spróbuję ją tak wcisnąć. O, żeby nie mokła. Zobaczymy za rok, za dwa, jak tu przyjedziemy, czy nadal jest.
Zatrzymaliśmy się jeszcze w takim punkcie, gdzie można się czegoś napić, coś zjeść. Ja sobie zamówiłam kawę z brandy, cappuccino. Łucja sobie zamówiła latte. Jeszcze chwilę posiedzimy i dopiero będziemy wracać.
Powiem Wam, że świetny pomysł. Kawa cappuccino z dodatkiem brandy. O, teraz już będzie moja ulubiona. Zrobię w domu Arkowi, jak wrócimy, bo on no niestety nie może, bo kieruje. Także kończymy tą wycieczkę tym wspaniałym akcentem. Coś fajnego mam jeszcze dzisiaj na porę taką wieczorną do ugotowania, coś jesiennego, superowego. Przepis mam od Ewy z Irlandii, w zasadzie od jej córki, więc Wam pokażę, jak wrócimy.
Wycieczki akurat mamy super golden hour, jest takie światło, jest taki zachód słońca, świetnie to przed chwilą było widać. Tak, wycieczka bardzo udana, niepełna, bo nie byliśmy do końca przygotowani. Też nie do końca byłam zorientowana, co my tam możemy zobaczyć, zwiedzić i co się okazało, że możemy tam jeszcze wrócić, wejść na szczyt. A dodatkowo jeszcze jest park narodowy, krajobrazowy, muszę to doczytać. I jeszcze jest ścieżka, około dwugodzinny spacer, wzdłuż której są rzeźby drewniane przedstawiające wydarzenia sprzed tych czterech wieków. Są rzeźby właśnie tych kobiet oskarżonych o czary, są rzeźby osób, mężczyzn, które, którzy je tropili, którzy je ścigali. Także też coś ciekawego, więc na pewno w to miejsce jeszcze wrócimy i nagram vloga Pendle Hill numer dwa.
No i słuchajcie, my już w domku i tak jak Wam mówiłam, pokażę Wam naszą, no w zasadzie już kolację. A więc tu mam dynię pokrojoną, nie podgotowywałam jej wcześniej, po prostu ją tak podpiekę. Na to skropiłam solidnie takim olejem z chili, bo mówiła Ewa, że fajnie jest zrobić to na ostro. No i wszystko jest posypane fetą. Jeszcze troszkę spryskałam yy, Maggi, żeby miało taki posmaczek fajny. Także to wszystko idzie do pieca. Ja to dam na jakieś, myślę, czterdzieści minut, sto dziewięćdziesiąt stopni. I to będzie taka przekąska zdrowa, nie ciężka przed spaniem. Taka jesienna na maksa, bo nas dzisiaj bardzo jesiennie ten spacer nastroił. A ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym vlogu.